Cześć moi drodzy, ja jestem atreu, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina i lecimy sobie dalej. Zwiedzamy okolice. Nie było nas jeszcze w karczmie tak dokładnie i na górze. Chodźmy zatem na górę.
Dzień dobry.
Tutaj są pokoje albo Shili, albo jeszcze żołnierzy, albo Zamtus. Dobra. Czy ty gadasz? Nie, ty nie gadasz. No i bardzo dobrze. A czy to jest Zamtus, to sobie tu wyjdziemy. Jednak nie tutaj. No, zamknięte. Gdzieś niebieskie pasy siedzą, nie pamiętam dokładnie gdzie.
Pozdrawiam.
Ale wejdźmy tutaj.
Ech, długo by opowiadać. Zasrane to życie.
Kogóż to ja widzę? Widywałem cię w Wyzimie.
Na jajcach też masz siłę?
A, czyli wygadane, no dobra.
Ech.
Ha! Niech mnie! Było naprawdę blisko! Karczmarzu! Wódki!
Triss Merigold! Niech mnie przyoblezą. Wyglądasz <laughs> czarująco. Tylko trochę blado.
O, czarowanie bywa męczące, ale już dochodzę do siebie. Dobrze cię widzieć, brodaczu.
Wyjaśnicie nam, co tu się dzieje? Miesiąc temu mieliście jechać na ślub Zoltana.
Wszystko się pochędożyło. Ślubu nie będzie.
Słyszeliście o Folteście?
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Wolałbym znać prawdę. Wiatry i plotki mnie nie interesują.
Jak zginął Foltest? To prawda, że był tam smok? I kto teraz rządzi Temerią?
Wszystko naraz, wszystko naraz.
Spokojnie, Jaskier, bo się udławisz. Smok. Pojawił się tam smok. Niewiele więcej wiem.
Ale skąd Lawaletowie wytrzasnęli smoka? No słyszeliśmy, że bydle wielkie jak stodoła walczyło po ich stronie, ale od razu smok?
Smoki raczej nie interesują się polityką. Być może miał gdzieś leże w okolicy i poczuł się zagrożony.
Gdybyś go nie przepędził, Foltest mógłby nie zdobyć zamku.
Może, ale to tylko gdybanie.
Co się stało?
Breckenrixowie zerwali zaręczyny, bo jakiś kutafon zwichnięty rozgadał, że przyłączyłem się do powstania w Wyzimie. Mój niedoszły teść nie chce mieć w rodzinie buntownika, kołtuna i gamonia. Ej, karczmarzu, gdzie ta gorzałka?
Po kolei. Tydzień po śmierci wielkiego mistrza dotarliśmy do Mahakamu. Kupiliśmy Zoltanowi wystrzałowy dublet, trzewiki od Geribuldiego i wielki jak moja pięść jadeit na prezent dla Eudory.
Spłukaliśmy się całkowicie. Jaskier jeszcze wyprawił mi wieczorek kawalerski w przybytku zwanym Ciasne Wrota.
Następnego dnia byliśmy u Breckenrixów.
O Boże.
Przywitaliśmy się, pogawędziliśmy chwilę o wyższości mahakamskiej myśli górniczej nad każdą inną i siedliśmy do stołu. Kiedy już zdawało mi się, że poznałem wszystkie tajniki górnictwa, zaserwowano zupę.
Zrobiło się cicho jak makiem zasiał. I wtedy stary Breckenrix powiedział: prawdziwy krasnolud winien pracować w kopalni, a nie uganiać się za sławą na wojnie.
Nie uwierzysz, podali mu czarną polewkę. Była czarna jak smoła. Słowo daję, chyba na węglu ją ugotowali.
A teraz jedzmy, dodał. I wsiorbał cały talerz tego świństwa, stary cap. Oby mu się ta jego kopalnia na łeb zwaliła.
Pracujesz dla Roche'a? Od kiedy?
Jak ratowałeś Temerię przed wielkim mistrzem i jego mutantami, to nikt ci tego nie wypominał.
Tak, tylko pytam. Możesz robić co chcesz, jesteś dorosły.
<laughs>
No teraz to trochę przesadziłeś.
Śmiejcie się, śmiejcie. Postanowiłem zrobić coś pożytecznego.
Szpiegowałeś już dla Redanii, teraz robisz to dla Temerii. Niektórzy nazwaliby cię zdrajcą.
A próbowałeś kiedyś wyżyć z poezji? Jestem obywatelem świata i uważam, że dopóki nie służę cesarzowi Emhyrowi, nie robię nic złego.
Daj spokój, Geralt. Poszpieguje sobie i się znudzi. No, znasz go przecież.
Pewnie.
Loredo mówił, że współpracujesz ze Scoia'tael. To prawda, Zoltan?
Geralt, przecież mnie znasz. Różnych rzeczy się imałem w życiu, ale nigdy nie byłem bandytą.
Scoia'tael nie uważają się za bandytów.
Ale ja nie jestem Scoia'tael.
Triss, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy Lawalettów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to 3 dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, 2 osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Co z czarodziejami?
Właśnie. Gdzie się podziały szare eminencje tego świata, gdy byli naprawdę potrzebni?
Nie zaproszono ich. Mnie również. Ale to właśnie dzięki zakulisowej interwencji czarodziejów, a raczej kilku wpływowych czarodziejek, udało się zapobiec koronacji barona Kimbolta.
Śpiewałem kiedyś u niego na dworze. Nie zapłacił i żarcie było podłe. Jak zostanie królem, to ja wyjeżdżam z Temerii.
<laughs> No tak. Czyli zły król, dobra, wiem już o co chodzi.
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Jak zwykle. Jedyna nadzieja w Janie Natalisie.
Zwycięzcy spod Brenny i zaufanym człowieku Foltesta?
Mhm. Gdy toczyły się obrady, było kilka dni drogi od ziem Lawalettów z 2000 zbrojnych. Ma zagwarantować pokój, dopóki nie zostanie wybrany prawowity monarcha.
Rządzenie może mu się spodobać.
A, nie sądzę. Natalis to żołnierz. Nie nadaje się na władcę i nie chce nim być.
Ale ma poparcie wojska.
I dlatego jest w stanie zapewnić pokój. Kruchy i wątły, ale zawsze lepszy od wojny domowej. Poza tym jest potężnie zadłużony w Krasnoludzkim Banku, którego głównym udziałowcem jest Filippa Eilhart, czarodziejka.
Dosyć tego politykowania. Zabójca czekał na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robiłeś?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy. Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Orweta. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był Wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
O, kejran idzie, dobra.
Ludziska, ratuj się, kto może! Potwór atakuje!
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
I się drzwi za sobą zamknął, tak wiecie, ładniutko, nie? Szybciutko. O, jest kejran.
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyje.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
No.
Uważaj na słowa.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Co tu się stało?
Przyjechałam do Flotsam zabić Kejrana.
Kejrana?
Potwora, który blokuje port. Przed chwilą mieliśmy szczęście oglądać go w pełnej krasie, ale ci ludzie go przepłoszyli.
Szczęście? Słyszałeś, Sosek? Miałeś szczęście.
A skąd potwór nagle w porcie, co? Może wiedźma go przyzwała?
Żeby go obejrzeć w pełnej krasie.
Sosek nie wygląda zbyt dobrze. Zabierzcie go stąd.
Racja, dość już zmitrężyliśmy. Dalej, chłopy, ruszać się.
Co jest? Już myślałem, że będzie bitka.
Stul pysk, idziemy.
No, proszę bardzo.
Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Kejrana, bestii, która zablokowała handel rzeczny.
To jak, Wiedźminie? Współpraca?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Dobra, wchodzę w to.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Triss, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jadgula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatów.
Bardzo ładnie.
Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę? Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
No i dobra, no i dobra.
Weźmy się lepiej do pracy.
Dobra, mam też poziom. Niemniej najpierw bym bardzo chciał zobaczyć, gdzie niebieskie pasy stacjonują.
Jest tu jakiś cwaniak?
<laughs> O Jezu.
Istnych.
Co jest, Geralt?
Przybyliśmy do Flotsam, widzieliśmy zabójcę, rozdrażniliśmy kogo się tylko dało. Co dalej?
Skoro królobójca jest pod opieką Iorwetha, musimy dostać ich obu.
Szukając elfów po lasach znajdziemy co najwyżej śmierć.
Złożymy wizytę Loredo zgodnie z zaproszeniem. Może i jest tępym ćwokiem na czele bandy nieudaczników, ale to jego teren. Może nam się przydać.
Jak to jest, że komendant temerskiego garnizonu ma gdzieś dowódcę sił specjalnych Foltesta?
Jeśli jeszcze nie zauważyłeś, to niebieskie pasy nie są zbyt popularni wśród gminu.
Jak wszyscy, którzy wykonują brudną robotę. Ale Loredo jest żołnierzem.
Do takich przygranicznych dziur wysyłają najgorszy motłoch. Niekompetentni głupcy popisujący się władzą przed bandą obesranych prostaczków.
Małe miasteczko w leśnej głuszy, terroryzowane przez Scoia'tael. Jesteś w swoim żywiole, Roche.
Flotsam nie jest byle miasteczkiem, Geralt. Spójrz, Temeria, Redania, Kaedwen, Aedirn. Największe królestwa północy. Wiesz, co łączy je wszystkie?
Dolina Pontaru. Kawałek ziemi, o który gryzą się od pokoleń.
Właśnie. A tutaj widzisz, mamy Flotsam. Na pograniczu Temerii i Aedirn. Z Kaedwen czyhającym po drugiej stronie bagien.
Na samej krawędzi Doliny Pontaru.
Wciśnięte między to wszystko jak świeca w żyć.
Stykają się tu największe szlaki handlowe. Każda karawana musi przejść przez Flotsam. Każdy, kto chce spławić na tym odcinku rzeki, musi się liczyć z Loredo.
Podobno Henselt z Kaedwen zebrał armię i ruszył do Vergen. Już niedługo Dolina Pontaru stanie w ogniu. A my, Geralt, siedzimy we Flotsam, które jest wytrychem do doliny.
Chciałbym wierzyć, że to zwykły przypadek.
Przypadki nie istnieją, Wiedźminie.
Bywaj, Roche.
No dobra.
Złożyłeś Vernanowi raport o Flotsam.
Dobra, pogadajmy sobie tutaj z ludźmi.
Zauważyłeś coś niezwykłego?
W Zamtuzie mają wspaniałe dziewczyny. Polecam. Jedna z nich.
Jaskier, wiesz, o co mi chodzi.
Ech, osada jak inne. Port, karczma, cuchnąca mułem rzeka. No, tyle zobaczy zwykły człowiek. My, poeci, patrzymy też w ludzkie dusze. Nie jest dobrze. Byłem świadkiem kradzieży w majestacie prawa. Strażnicy śmiali się, konfiskując towary. Mówili, że wreszcie zaprowadzą porządek. Widziałem, jak pijane bandziory biły elfkę, a nikt nie zareagował. Wiem, wiem, tak jest wszędzie.
Ale tutaj już nawet nie chodzi o nienawiść czy szukanie winnych. Ludźmi powoduje chłodna kalkulacja. Szukają pretekstu, by się wzbogacić.
Potrzebuję informacji. Czegoś, co naprowadziłoby mnie na trop królobójców.
Znam tylko plotki krążące od śmierci Demawenda. Ludzie oskarżają niemal każdego. Elfy, Nilfgaard, Rivów.
Niech zgadnę, zamieszani są w to też zerrikańscy alchemicy i niziołki.
Śmiała teoria, ale Motłoch wymyśla jeszcze ciekawsze. Wiesz co? Tak naprawdę najbardziej niepokojącym skutkiem tych zamachów jest zamęt powstały w ludzkich głowach.
Co dokładnie masz na myśli?
Chaos. Ludzie nie wiedzą, co myśleć. Nie wiedzą, kto jest dobry, a kto zły. A czasy są nielekkie.
Kurde, jaskier.
Kto wie, co z tego wyniknie.
Co tam szpiegów w polityce? O czym śpiewają ostatnio poeci?
Aedirn ma kłopoty. Henselt stoi z wielką armią nad Pontarem. Lada dzień zaatakuje.
Dawno nie było wojny.
Lubi bawić się żołnierzykami jak wszyscy mali chłopcy. Jednak Kaedwen nie pójdzie tak łatwo. Granic pilnuje tam Saskia Smokobójczyni.
Co to za jedna? Jakaś najemniczka?
Chłopka, samozwańczy generał czegoś w rodzaju ochotniczej armii Aedirn.
Co za czasy. Kobiety chwytają za miecze, bardowie parają się polityką. Mam przebłyski pamięci, Jaskier.
I coś sobie przypomniał.
Własną śmierć.
Twoją śmierć widziałem na własne oczy, o czym ci opowiadałem nieraz. Yennefer poświęciła swoje życie, żeby cię uratować. Myślałem, że przypomniałeś sobie, co było potem. No, jak to się stało, że jesteś tu teraz? Ja cię słyszę, widzę, ty oddychasz, żyjesz, chłopie.
Żyję, ale jeszcze wszystkiego nie pamiętam. Widzę, że chcesz pogadać. O co chodzi?
Opowiadaj, jak było z Foltestem.
Chcesz znać wersję, która nie dotarła jeszcze do Flotsam? Król zginął w tajemniczych okolicznościach, a nad jego ciałem przyłapano wiedźmina z zakrwawionym mieczem. Mnie.
Zabiłeś go? Cokolwiek powiesz, zostanie między nami.
Ktoś mnie wrabia. Zabójca uciekł.
I co zrobisz? Będziesz biegał i uderzał na oślep, licząc, że winny sam wejdzie pod ostrze?
Nie muszę. Winny jest w lesie ze Scoia'tael. Znajdziemy się.
Geralt, błagam, nie rób nic głupiego. Nie wychylaj się. Jak Loredo się dowie, że podejrzewają cię o zamach.
Dobra, tu już pogadane, idziemy dalej. Panie Zoltan.
Dobrze cię widzieć, Zoltan. Właściwie co tutaj robisz?
Ech, długo by opowiadać. Zasrane to życie. 6 lat tyrasz jak wół, słuchasz bździn starego Breckenrixa. Klejnoty kupujesz. Ech, zerwała zaręczyny. A ja dureń gawota się uczyłem. Ale chuj tam. Było, minęło. <laughs> Czniacie udorem, młotownię w Novigradzie i wszystkich Breckenrixów świata. Wracam do handlu.
Co robisz na tym zadupiu?
Znaczy teraz? Szlifuję kamienie dla Sheili de Tancarville. Precyzyjna robota, ale dobrze płatna.
Biżuteria?
A gdzie tam? Czarodziejka konstruuje jakieś magiczne ustrojstwo. Całe dnie wpatruje się w to jak sroka w gnat, ale chyba bez rezultatów. Raz tak się rozzłościła, że cisnęła wazonem o ścianę. Temperamencik w tych czarodziejkach, mówię ci, nie byle jaki.
<laughs>
Jest tu jakiś dobry płatnerz albo kowal?
Jest mała kuźnia przy murze. Dość prymitywna. Narzędzia pamiętają chyba koniunkcję sfer, ale do naprawy broni wystarczy. Możesz też ulepszyć miecz jakimś znakiem runicznym, czy kazać ozdobić zbroję. Tylko żebyś nie wyglądał potem jak jaskier na otwarciu nowego burdelu.
A, postaramy się.
Rozejrzyj się też wśród handlarzy, może Loredo nie rozkradł jeszcze wszystkiego.
Jak tam twoje mięśnie, Zoltan?
Twarde jak bycze jaja! Siłowanie to krasnoludzka specjalność, no.
Musimy się kiedyś spróbować.
Choćby i teraz.
No to pokaż te bycze jaja.
Kurde, dawaj. Nie takie bycze, kurde.
Masz łapsko jak imadło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych kompanów, Jarpena czy Sheldona, musisz się z nimi spróbować. <laughs> Zdziwią cię.
Słyszałeś może o niejakim Cedriku?
<laughs> Czy słyszałem? Czy słyszałem? Schlałem się z nim w zeszłą sobotę. Ledwom do domu trafił.
Gdzie go szukać?
Całymi dniami gapi się w puszcze zambony przy bindudze. <laughs> Dziwak, ale łeb ma mocny.
Dzięki.
Dobra. Pogadane, pogadane.
Pozdrawiam.
Pogadane. Chodźmy na zewnątrz. Pogadam może z Sheilą jeszcze.
Okej, Kejran, okej. Tak, mam informację o Kejranie, jakieś dziwne coś na ziemi, jakieś lusterka.
Wiedźmin, czekałam na ciebie.
Mamy zabić potwora, który zatapia statki.
Boisz się?
Nie, ale będziemy musieli wywabić go na brzeg.
Zostaw to mnie.
Nie mogę się doczekać. To będzie widowisko.
Żebyś wiedział. Ale to ty będziesz czynił honory.
Honory?
Gdy będzie już na brzegu, zabijesz go. Ją. Cokolwiek to jest.
A to co? Robi wrażenie.
Megaskop.
Do czego służy?
Do wielu bardzo skomplikowanych magicznych operacji. Między innymi do komunikowania się z innymi czarodziejkami.
Skoro mamy razem pracować, powinniśmy się lepiej poznać.
Tak myślisz? Dobrze. W takim razie pytaj, o co chcesz.
Zoltan powiedział, że zleciłaś mu jakąś robotę.
Twój krasnoludzki kolega ma rękę do kamieni. To dzięki niemu mój megaskop działa. Szlif brylantu musi być bardzo precyzyjny, by odpowiednio ogniskował światło.
Dowiedziałaś się, skąd wziął się kejran?
Nie próbowałam.
Czyli wiesz, że stworzył go czarodziej.
Domyślałam się. I co z tego? Mam się czuć winna? Przeprosić za jakiegoś szaleńca? Nie zamierzam. Skąd wiesz, że to czarodziej?
Nie wiem. Strzelałem. Niedługo
Mam nadzieję. Jakieś postępy?
Dobra, jeszcze koniec. O, już nie mogę pogadać.
będę gotowy.
Mam nadzieję.
No trudno. Dobra, kwestia ceny to mamy już tutaj. Kejran, podziemny krok musimy jeszcze zrobić i w szponach szaleństwa właśnie musimy wylecieć jeszcze na miacho, znaczy na miacho, w las. W las wylecieć. I gdzie to jest w ogóle? W szponach szaleństwa. Tutaj gdzieś. No dobra. No dobra, dobra, dobra. A ten odcinek będzie trochę krótszy, także w tym odcinku to byłoby na tyle. A nie, jeszcze nie. Dodam sobie tu jeszcze poziom. Och, nie mogę. Potem chyba będę mógł to zabrać. Mam nadzieję, że nie będę musiał tutaj tych trzech. Jeszcze te sztylety, kurde blade. No dobra. Tak byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. My widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki. Pa, pa.